Dobrze będziesz miał. Ja nie wiem, jak ty to przejedziesz. Koleś. Zresztą on się tu kurwa utopi zaraz. Ty! A ty nie masz snorkela! <laughs> No to jedź. Kurwa, przecież on się tu kurwa w życiu... Nie, nie, nie. Przecież on tutaj kurwa na w życiu nie przejedzie. X J, nie X J. Ja rzeczywiście lepiej wyjeżdża niż z kolei niż wy. Eee! Tam! Skręć koła! Teraz! Kurwa! Jak, jak on kurwa z tego wyjechał?
Ale normalnie szok, nie? I w U J to już byś siedział. Czekaj. Dobra, teraz w drugą stronę, tam zawrócę.
Ale wjedź w tą wodę! Ale w tą wodę wjedź! To czekaj, ja tu stanę. Nie, niemożliwe. Kurde, jak on z tego wyjechał. Jednak dobrze żonaty powiedział, że od tych wozów można więcej wymagać niż to wygląda. No!
No dawaj, ty! Postaraj się pojechać tym, tym śladem, o tędy. Tym kołem. Słyszysz? Tym kołem tędy, o tak. Tak jak teraz stoisz. Chociaż możesz i spróbować i w to, w to głębsze. Chuj, najwyżej. Kurwa. Się wkleisz.
Kurwa ma, kola się we mnie, na mnie wylała.
A dobrze ci.
Dobra, uwaga!
<laughs> E, mo, możesz spróbować to i to głębsze.
Co?
Cofnij, no, cofnij i atakuj to głębsze.
Ta, to głębsze, zaraz się pierdolę. A potem będziesz ty podłączać linę. Ja jeszcze raz może tu przejadę. Zobaczymy.
Dawaj, nie bój się. Twardym trzeba być, nie miękkim. Bliżej, no.
Ja to średnio czuję.
Dobra, o tak jak teraz, stój, stój, o tak. Nie, w prawo, w prawo, za bardzo. No dobra, jedź.
Człowieku, już się... Już stanąłem, na czymś tam stanąłem.
Skręć koła ostro w prawo.
Tak, zesraj się.
I teraz, no. Do tyłu. Ostro w prawo, w prawo i do tyłu. Do tyłu, w prawo i do tyłu. W prawo i do tyłu! Do tyłu! Już się wkleił. Co za kurna.
Kurwa, zawisnę Nawet kurwa tu nie dojechałem.
No za...
<laughs>
Bo mówiłem ci, nie zjeżdżaj, tylko tu, tędy miałeś jechać. Tędy.
A nie powiedziałeś o tym.
Mówiłem.
Dobra, dawaj, podłączamy linę.
No to ruszaj się.
Masz szczęście, żeś dalej nie wjechał.